Cześć wszystkim, z tej strony Ula i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić uprząż i miecz na modele koni, taki jak w filmie Lou Ann. Będziemy potrzebować patyczka do mieszania kawy lub takiego po lodach, chociaż z tym drugim może być trochę trudniej, pilniki modelarskie lub takie do paznokci, klej uniwersalny, tak zwany magiczny, farba akrylowa lub lakier do paznokci w kolorze srebrnym i ewentualnie innych, nożyczki lub jakiś nożyk, mulina albo inny sznurek, sztuczna skóra, najlepiej taka, którą łatwo się szyje, drucik lub spinacz biurowy i jeśli macie, to gotowe ogniwka, kombinerki, igła i nitka, opcjonalnie filc lub inna tkanina i oczywiście nasz model. Zaczynamy od naszkicowania na patyczku zarysu naszego miecza. Przycinamy go. Przy mocniejszych patyczkach będą potrzebne mocniejsze narzędzia. Następnie szlifujemy patyczek, aż uzyskamy pożądany kształt. Mamy podstawę, ale ten miecz wydaje się za mało ostry. Żeby to zmienić, szlifuję boki pod lekkim kątem, z obu stron. Dla porównania, strona niezaostrzona i zaostrzona. Lepiej, prawda? Czas na malowanie. Jeśli używacie srebrnej farby, polecam najpierw położyć czerń jako bazę. W przypadku lakieru pomińcie ten krok. Dobrze jest zabezpieczyć farbę werniksem w płynie. Ponownie lakier do paznokci tego nie potrzebuje. Rękojeść tego miecza pomalowałam czerwoną farbą i obkleiłam odrobiną muliny. Oczywiście jest nieskończona ilość sposobów na ten etap. Skóra, sznurki, ozdoby. Bądźcie kreatywni. Teraz wycinamy szeroki pasek ze skóry, a następnie kilka cienkich. Przyszywamy lub przyklejamy je do szerszego, z obu stron. Z druciku zaś formujemy kształt wokół kombinerek. Odcinamy nadmiar i mamy sprzączkę. Przycinamy jeden z pasków w połowie brzucha i mocujemy sprzączkę właśnie do niego. Drugi przycinamy według uznania. Teraz przemocowujemy kolejny pasek do ogniwka i powtarzam ten krok jeszcze dwa razy. Te elementy możecie przykleić bezpośrednio do głównego pasa lub przymocować kolejne ogniwka i dopiero do nich paski. Dolny pasek natomiast mierzymy z lekkim nadmiarem i na jego końcu formujemy pętlę. Dzięki niej możemy swobodnie zapiąć uprząż. Osobiście lubię też dodać odrobinę filcu pod pasem, ale nie jest to konieczny krok.
Teraz wycinamy szerokie paski, dłuższe niż ostrze naszego miecza i umieszczamy go między nimi. Zaczynamy obszywać. Używam bardzo prostego ściegu, po prostu się przyjrzyjcie. W jedną stronę, a następnie z powrotem. Gdy obszyjemy miecz, odcinamy nadmiar i tada! Teraz zostało już tylko przymocować pokrowiec do uprzęży. I gotowe! Uprząż można ściągać, zakładać, używać w filmach lub po prostu do zabawy. Pamiętajcie, że jej wygląd zależy od Was. Eksperymentujcie, ozdabiajcie, po prostu puśćcie wodze fantazji. Zostawcie łapkę w górę, jeśli filmik Wam się podobał. I do zobaczenia już niedługo.